Witajcie, z tej strony Matx, dzisiaj ze mną gra.
Nikon.
Tak, e, miałby sobie, Nikon zaplanował tak, że po prostu e, on się przywita i ja się przywitam, a więc lecimy teraz. Lecimy po was, bo nie, bo nie zostawiliście łapki w górę i suba pod, pod naszymi kanałami.
Y, Jakby to, jakby, jakby co? Podkreślam, jakby co? Yy, co? Yy, czekaj, bo zapomniałem. Yy, nie.
No co?
Yy, właśnie, gra, nagrywamy na dwóch perspektywach.
O! O! Oła! Moja głowa! Ała!
Gramy na dwóch perspektywach.
Moje udo!
Na...
Ała! Tak, bo widzę cię tam, jak lecisz. Nie wiem, czy widzowie to będą widzieli, ale tam było...
No.
Nie! Ała! Ała!
Właśnie zrobiłem sobie szpagat.
Upadłem na jajca!
<clears throat> Filmik się nagrywa.
A, to nie, to, to nic nie powiedziałam, to, to siostra mi wbiła do pokoju. Widzę cię tam, jak lecisz! Pokazuję tam. Nie wiem, czy wy to widzicie, ale tam...
Siema. Ej, no pierwszy raz mi się w życiu tak miałem długo ten hel, helium balon.
Ej, no, nie widać go!
Ej, na który...
O, tam jest taka mini, minimalna kropeczka, wy tego nie widzicie? Ale patrzcie, teraz spada stąd.
Ej, ja, ja cały czas lecę. Dobra, czekaj chwilkę.
Ja ciebie nie widzę! Gdzie ty jesteś?
I teraz patrzę z oczu tego gościa.
O, widzę cię, widzę! Ty jest, ty jest, ty jest.
Nie, może nie.
Lecę po ciebie. No lecę po do ciebie. Gdzie ty jesteś?
Poczekaj, bo ja już mam kurczę trzysta mil.
Gdzie ty jesteś?
Panie, to ponad czterysta na godzinę.
O!
A, i kości dwadzieścia dziewięć złamanych.
O kurde, jak ja... Proszę w kamienie, w kamienie, w kamienie, powiedziałem, powiedziałem w kamienie, kur...
Hechnięcie.
Aj, kurde, tylko pięćdziesiąt kości, na kamienie by złamał stówkę w takim razie.
Hehe. <clears throat> Wywaliło mnie pod mapkę. Ale fajne jest tutaj to, że nie, nie, że nie nas nie wywala pod mapkę. I Mateusz dobrze wie, o co mi chodzi, bo już go raz przed, jeszcze przed tą wersją tej, jeszcze przed aktualizacją tej, tej gry, znaczy tej mapy, dało się wylecieć poza mapę, prawda?
Chyba tak.
Nie chyba tak, tylko przecież ze mną grałeś, nie pamiętasz?
Ale oberwałam. O, tak, ober... tak kończą osoby, które nie zostawiły łapki w górę i suba pod kanałem Nikona i moim.
O, ale pojechał. Ale jak kończą?
Znowu osiemdziesiąt kości.
Dawaj, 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 dawaj mi czas, dawaj jeszcze piętnaście sekund, jakoś tam się trzymaj.
Leciała do wody, teraz zrobiłem szpogot.
Uuu, trzymaj się jeszcze osiem sekund. Wytrzymaj. Każda sekunda się teraz liczy. Dawaj, wytrzymaj jeszcze te trzy sekundy. Dwa, jeden. Dawaj, aktyw, aktyw, aktyw.
Tun, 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 tun.
Jeszcze wyżej, dawaj, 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 ciśnij, ciśnij, ciśnij.
Nie, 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 no do tyłu, do tyłu, do tyłu, do tyłu i po... Kur... Ała.
Ach. Dawaj na kamyczki.
Fajerwerka!
O, jak obrwałem!
A, ja tak, y, jeśli chcecie jakiś film z y, Clash Royale, to piszcie w komentarzach.
Raz chyba był.
Chętnie, y, bardzo lubię wasze komentarze czytać, choć nie ma ich za wiele.
Ja na przykład ja bym się czasami, bo myślę...
Nawet nie pamiętam, kiedy ostatni komentarz czytałem.
No dobra.
Ale no.
No lecimy. Ała!
Mówię.
O, ja jednak się zbiję w powietrze!
Co ci się stało?
Latam jak ptak!
Na filmie twoim zobaczę.
Oj, a siema, ja tutaj lecę. O, siema.
dwieście cztery, dobrze. Znaczy nie dobrze, ale no.
Elo, o, gwiazda!
Zobaczysz co, zobaczysz, ej, wiesz co ci powiem? Zobaczysz sobie ten, jak wrzucę ten film, to zobaczysz sobie moją postać. Wygląda cudownie, calutka na czerwono, tylko jedno ramię jest, yy...
O, siema, to jest chwilę zwykły, nic mi tutaj, nic mi tutaj nie obchodzi. Jak spadnę, to spadaj, trudno. Kto umrze, ten umrze i trudno.
Ty masz dopiero dziewiąty level. Aha, ekstra.
Co się już kończy dziewiąty, że tak powiem. Wow, <laughs> jak oberwałem. Szkoda, że... U. Oła! A, ja przed chwilą oberwałem. Uuu. E, chyba wiesz gdzie.
Ej, my gramy na twojej mapie, nie?
E, Nikon, wiesz gdzie ja chyba oberwałem? W miejsce poniżej pasa.
A, miejsca poniżej pasa, to brzmi.
Ja się pytam, jak on nie złamał dwustu kości?
Wiem o co chodzi.
I naprawdę <laughs> miałem, kuźwa, naprawdę miałem...
O, co ty powiedziałeś?
Co?
Co ty powiedziałeś?
O co, o co ja
Że co? Że jak nie złamał kości, czy co powiedziałeś?
um, że naprawdę zło, że naprawdę zło, w sensie, że miałem naprawdę udo jakby um, skręcone.
Aha, do, do, dobra, już nie musisz mi tłumaczyć, już wiem, o co chodzi.
O!
<coughs> Cudowne to.
Już <laughs>
Naprawdę cudowne. Poczekaj chwilę.
ludzie, jak, jak potrzebujecie typa, który, który wydaje dźwięki po uderzeniu w skałę, to jestem idealny.
Muszę coś zobaczyć jeszcze. Aha.
O nie, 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 nie. Ła.
A ja se płynę. Dobra. Czekaj. Czekaj.
<laughs> Postać.
Bum. Aha, okej. Mam bardzo dużo pieniążków. Milion sto pięćdziesiąt osiem tysięcy trzysta dziewięć, trzysta pięćdziesiąt dziewięć. Mhm.
Ej, chwila, chcę, chcę coś zobaczyć, czy mogę zrobić jedną rzecz.
Takie skromniutkie, malutkie. Taką.
Eee, gdzie to jest? A, dobra. Myślałam, że mogę sobie lepszyć, w sensie, bo miałem głupi pomysł. Przecież ja chyba mogę się normalnie ulepszyć, ale zapomniałam, że mam na, na maksimum.
Sorry, wybaczcie teraz.
<laughs> Ty zobaczysz jak na, na audycji, jak, jak to u mnie brzmiało. Jak takie... <coughs>
Kurczę, trochę długo to kichałem, ale... No nic. Niestety się od tego nie uwolnisz.
O! O!
A to
O! E! No, ile tutaj ludzi w ogóle leży? Ile ludzi nie zostawiło łapek?
Mój chłop zrobił jakiś piękny szpak.
Jak ja leżę.
Okej. Dobra. A, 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 muszę się na chwilę. A, a, a.
Nie, nie, nie dam się nabrać.
A, Boże, znowu się zasmarkałem.
<laughs>
Sorry, wybaczcie.
O! Tu, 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 tu.
Dobra, ja, ja będę patrzył z, oczu, z oczu tego typka, bo to jest mega fajne.
Dobra, ja nie mogę! Dobra, mogę. O kurde, co się, co się mu dzieje? Widzę cię tam, Daikon!
No, on, on właśnie wraca z monopolowego.
<laughs>
No,
Um, ej, Daikon, czyli ty tak, czy, czy tak wyglądałeś, bo ty wracałeś z, mono, z monopolowego. E, spokojnie, e, bo on tam kupił lody ekipy. W monopolowym, tak. Nie przesłyszeliście się, w monopolowym kupił lody ekipy.
ekstra.
Wy nie mi w to nie wierzycie, ale no tak było.
No, ale tak, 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 tak było, mogę to potwierdzić. Może to... Boże, to... Jezu, co się działo?
O, tu, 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 Daikon do góry, lecimy, leć tam do góry! Widzę cię tam!
Ale to prze, przekoks wygląda.
Widzę cię tam, widzę cię tam, widzę cię tam, widzę cię tam.
No nie chcę tego widzieć, ale...
Daikon, widzę cię tam! Co, nie zostawiaj mnie!
Ręcz, ta rączka słodziutka, taka malutka. No to ja sobie tu będę trochę spadał.
Jestem pięć kilometrów kuźwa nad ziemią. Lecę po... Lecę w lód kuźwa walnąć.
Lecę gdzie chcę, jej nie zatrzymam się.
O kurde! Mnie walnęło!
Co się,
Gdzie jestem?
co się stało?
Wywali... Ej, czy mnie wywali? Myślałam, że mnie po, poza mapę wywali. Tak przez chwilę, ale wiedziałem... W sensie, bo wiedziałem, że mnie jakby odbije tutaj, ale... Mówię, ej, czy to, czy to mnie odbije? O kurde, jakie teraz walnę w to. To się tak wkur... Nie, proszę, nie, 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 kurde!
I piszcie, piszcie też w komentarzach, czy chcieli...
W ziemię walnąłem.
Piszcie też w komentarzach, czy chcielibyście mm, na przykład jeszcze filmy z Tycoona, zombie i tak dalej, i tak dalej. I z jakich map na Robloxie. Albo z innych gier.
Mam dziesiąty level. W sensie, no nie jesteś jakoś daleko przed za mną. W sensie, ty masz szesnasty. Hop!
No ja mam, ja mam szesnasty level, ty masz dziewiąty?
Namaste! Dziesiąty.
Dziesiąty! No to ładnie.
No to już nie jestem tak daleko od ciebie.
No ja się będę tak staczał. No nie. O drzewo się musiałem zahaczyć, akurat musiała moja postać zrobić cudownego szpagat.
Możesz ja ci kręcę do healu, balon nie działa. Ojej.
Co nie działa? Wszystko działa, chłopie.
O nie, znowu dostałem! O, ja cały czas dostaję w... O, ja cały czas dostaję w miejsce.
Zobacz, ile w ogóle ten film już trwa.
Dostaję cały czas w miejsce. A mój ile trwa?
Wiesz co, zaraz zobaczymy.
O dziewięć minut.
dziewięć minut. No to na dziesiątej minucie, no to, to był na mój ostatni skok jak na razie. I my się może z wami już pożegnamy.
Uwaga, trzysta sześćdziesiąt robię.
Matx.
Niu!
Matx.
Co?
Słuchaj, wy, przyjdź już, nie skacz teraz, tylko jak już skoczyłeś, to trudno, ale nie skacz głównie, żeby, byś ta, żebyś tam stał i żebyśmy się już pożegnali, bo to już jest koniec mojego filmu, a twój może jeszcze poczekamy do minuty.
O, za późno powiedziałeś. E, za późno, Najkon. Za późno, Najkon, to powiedziałeś trochę.
Czemu?
O, bo już skoczyłem.
Dobra, to ja na ciebie czekam.
O kurde, sto trzydzieści kości za jednym zamachem. Na Hitlera.
Ja już na ciebie czekam, jakby co.
Tak, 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 traf, traf.
Weź.
Nie! W ziemię, kurde, trafiłem.
Chodź tu do mnie już.
Yy.
Błagam cię, tylko,
Ile kości? Dobra, już czekaj.
tylko nie skacz z, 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 z przyzwyczajenia. No chodź do mnie, za tobą, za tobą, za tobą, za tobą.
Dobra, przyzwy... przyzwyczajenie. Hop!
No nie! Chodź tu. Ustaw się obok mnie. Obok mnie. Ej, ale serio mówię.
O, monopol!
Dobra, ustaw się obok mnie. Ej, ten, pamiętajcie, żebyście zostawia-, żebyście zostawiali subskrypcję wraz z dzwoneczkiem, żeby nie ogapi-, nie odgapi-, żeby nie ogapił, żeby nie ominął was żaden kolejny film na moim i Matixa kanale.
No nie odgapię cię to Matixa.
Zostawiajcie sub-, e, zost-, mówię subskrypcję, zostawiajcie la-, lajki na moim i Matixa kanale i na kanale, który wrzucę w, w tym filmie do karty w tym momencie.
Kartę przyklej. Ja też w tym momencie.
A najprawdopodobniej teraz wam się pewnie pojawi karta. Także wam bardzo dziękuję.
Dawaj, wymień, wymień.
Dzięki wam za oglądanie.
Co?
Cześć i czołem.